W tym odcinku.
Córeczko, tylko bądź ostrożną.
Ile tu tego, jak tu ładnie. Ale mam fajny pokój. Au. Au. Nie. Idź na kanapę. Idź. Ała. Akurat chciałam zobaczyć, co tam nowego w listach. Uhu, dużo tego. Ciekawe, który jest dzisiaj dzień. Ojejku, dzisiaj jest 9 wrzesień? Ale super, dzisiaj jeden... Chwilę. Nie super, ja się zaraz spóźnię. Jest już 14.
To szybko.
Szybko. No to spakowane. No, tylko jeszcze wezmę moją torebkę. Przypominam. Znaczy nie przypominam, po prostu mówię. Ten odcinek nazywa się Zielona Szkoła LPS. Będą części. To będzie część pierwsza. Mama, całujecie się? Nie, jeszcze raz. Niech będzie. No to idę. No to super.
Już jesteś spakowana, córeczko?
Już jestem, kochana chrześnico. Wujek, ty jesteś moim chrzestnym? A co, ty nie wiedziałaś? No nie. Ej, co ty rodzice robicie w ogóle? Ej! Ej, Oliwka, teraz rodzice nie wchodzą. Jak co, to poznajcie moją siostrę Oliwkę.
Nie, nie. Hama, hama, nie, nie.
Oliwka, mów normalnie!
Dobrze, Nadia.
Dobrze, kochanie, to wsiadaj do auta. A z torebką co mam zrobić? Będzie się miała w rękach. Okej. No to okej, ja już wsiadłam. Ja też za chwilę wsiądę, tylko twoje walizki spakuję. A widać, że tego jest dużo, więc trochę mi to zajmie. 5 minut później. No to już jesteśmy. Okej, okej. Uff. Na szczęście. Już pani teacher, gdzie walizki? Tutaj do tej wanny.
Już. Torebka też do wanny. Dobrze. No to wsiadaj, wsiadaj. Cześć, Tym. Cześć, truskawka. Dobrze, dzieci, zapinajcie pasy, już odpinamy konika od stajni. Dobrze, proszę pani, dobrze, proszę pani. To teraz mówisz, proszę pani. Dzień dobry pani, dobrze, proszę pani.
Dobrze, proszę pani, dobrze, proszę pani, dobrze, proszę pani.
Już. No to dobrze, ja wsiadam na konia. Co? To nie fair. Bardzo fair, bardzo fair. Możemy już jechać? Tak, możemy. Możemy już jechać? Tak, możemy. Nasz cel.
Jedziemy sobie tam.
Dzieciaczki, może nam ktoś pomóc? Dobrze. I co jest? A, kółko się zaczepiło. Cel morze. Cel nad morze. 15 minut i godzin później. Już jesteśmy, dzieci.
Wow!
Wow! Dobrze, dzieci, ja wiem, jaki mam pokój. O nie. Chyba że ktoś ma bluzę, to proszę dzieci założyć. Bla, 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 bla. No, do widzenia. Tutaj widać, że państwo bracia. Tak, my to bracia. Dobrze, wy macie pokój numer 47. Dobrze, proszę pani. Ui, 47, coś wodnego. Dzień dobry. Ty masz tutaj jakąś siostrę? Nie, ja nie. Mam młodszą siostrę, ale nie mogła być teraz z nami. Dobrze, ty masz pokój numer 20. Dobrze.
Ja mam siostrę. Ja mam siostrę. Jest tam.
To pani siostro, proszę tutaj przyjść. Wy dziewczynki macie pokój numer 28.
My jesteśmy też siostrami.
Dobrze. Dobrze. W takim razie macie pokój numer 4.
Ty, rybko, masz tutaj taki fajny pokoik specjalnie dla ciebie.
Proszę pani. Proszę pani.
Słucham.
Ale ja mam trochę lęk wysokości, no i czy tutaj będzie plac zabaw?
Tak, tutaj jest dużo rzeczy do zabawy.
I my też nie mamy ubrań ciepłych.
Ty idź do swojego kolegi królika. Jej! Cześć, stary, cześć. Ojejku, ty zostałaś sama. No, na to wygląda. Mam pokój bardzo pasujący do ciebie. Chodź, zaprowadzę cię do niego. Dobrze. Wow, ale fajny pokój. No dobra, idę spać. Jestem trochę zmęczona po podróży. A tak w ogóle jaką mam fajną tą podłogę, taką mięciutką.
Jak się kręci. Oj, jak chcę się kręcić.
Rano.
A no tak, mieliśmy ubrać się ciepłe ubrania, ale my nie musimy. Z piątka. Z ogoneczkiem.
O, już przyszły moje rzeczy.
My też.
Okej.
Ui, jedziemy.
To ja sobie tu już to wszystko poukładam.
A wiecie.
Uff, to pokój ogarnięty.
Hello! Czy ktoś będzie ze mną w parze?
Ojejku, oni już się ustawiają? Dużo mi to zajęło. Dobra, pani kazała na dzisiaj ubrać coś bardzo ciepłego. To na szczęście. No to okej, już jestem. To teraz idziemy nad jeziorko. Dobra.
No nareszcie. Zajęłam nam miejsce. Ała. No to ja chyba jednego jeszcze brakuje. Jednej kaczki.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Daj poszukać. Bo trochę zaspała.
Dobrze, dzieci, to już was liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O nie, jest was 9. Było 10. Proszę pani, nie ma mojego kuzyna, nie ma mojego brata bliźniaka. O nie, szybko dzieci, rozłączamy się, szukamy go. Przepraszam, nie mogłem nadążyć. Co teraz robimy?
No właśnie. Idziemy. Za mną.
Dobrze.
I z jeziorkiem. Bez jeziorka. Oddawajcie to jezioro. Chodźcie, no chodźcie, nie bądźcie takimi leniuchami. Hej, tato. Żadnego tato. Wiej stąd.
Idziemy w ja. Chodźcie, ja. Dzieciaczki.
Au.
Jeśli jeszcze raz.
Tchę z naszą waszą wysokością.
Twoja.
No chyba oszalei. Ja dalej żyję.
Au, pomocy!
No tak, lepiej się rozłożyć w noclegu.
Nadia, podniesiesz twoją? Bo ja tutaj ustawiam.
Kiedy dzieci już wróciły?
Nadia, gdzie jest UU?
Na szczęście jestem.
Nadia, gdzie jest UU?
A co mnie to obchodzi? Nie wiem, gdzie jest U.
To jest UU. Jest UU? Są wszyscy.
Wezmę sobie deskorolkę.
Ale ono się tutaj...
A teraz będzie szaleństwo.
Nie wiem, gdzie tutaj ludzie.
Założę sobie kamerkę na głowę i pojedziemy.
Zobaczyłam cię.
To 3, 4.
Zobaczcie tutaj.
Woohoo!
Halo, jestem krzyczę.
Jo, ale super! Ber, ber, ber! O matko, tak po całym ośrodku? A, przepraszam cię, mała! Au! A, ja się zaraz wywalę!
Myślałam, że nie skoczę.
Szybko do pokoju, do pokoju, do pokoju!
A teraz uważać.
Ła! Ła! O!
Mój ogon.
O, ła.
A, jaki tak boli. A, zobaczcie, dlaczego się gryzie?
Na szczęście nic mi nie jest. Pójdę się przejść.
Czy ktoś ma tutaj plastelinę?
No teraz będzie naprawdę ekstra.
Lala
Pojadę na deskorolce w kapeluszu.
Ha, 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 jestem pokonany.
Albo bez kapelusza.
Szybko
Z irokezem na głowie. Ja przepraszam! Przepraszam! Jeszcze nie opanowałam deskorolki! Bardzo przepraszam, nie chciałam! Uhu!
Nie, nie, nie.
I przepraszam, że jeszcze po całym ośrodku.
Nie, nie, nie. Możesz nam pokroić.
Uhu, uhu, uhu.
Możesz nam pokroić.
Ja wam?
Mhm.
W życiu. Ui.
Nie, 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 nie.
Wow! Ała!
Kaczki zawsze.
Mama? Tata?
Jesteśmy, córeczko.
Mamuś, strasznie mnie boli noga.
Wiemy.
Jestem... Niech zgadnę, jestem w szpitalu.
Mhm, niestety.
Ojeju. Nie, ojejku. Mamo, wstydzę się teraz. Po prostu chciałam sobie pojeździć po ośrodku moją nową i ulubioną deskorolką.
Jednak nie taką ulubioną. Zrobiłam niestety ci zdjęcie, jak się złamałaś. Ale spoko, ja go nie wyślę.
Chyba potknęłam się. Na tej kolonii była moja koleżanka Rybka. Możliwe, że zostawiła jedną łuskę i potknęłam się o nią, jak przejeżdżałam.
Mhm. A może kolec? Sprawdzimy w twojej oponie. Co się tam stało.
Ojej.
Gdzie ją zostawiasz? Jak zawsze.
Jest mi coraz gorzej.
No to się połóż, no i idź spać.
Źle mi się, mamuś.
Tak, to kolec. No i jeszcze się trzebił.
Mamuś, źle mi, zaraz chyba zwymiotuję.
Szybko, myszka!
Ble. Mamo, wezwij lekarzy, niedobrze mi.
Mam ci lek dać? Za chwilkę, tylko ci pokażę.
Mamuś, wezwij lekarzy.
Za chwilkę. A jej to pokażę, co jej się stało. Baby, ona się wstydzi.
I niby teraz padłam, okej?
Dobra. Pan zobaczy, co się jej stało. Tutaj coś przyjaciółkę.
Nie, proszę pani, proszę pani, ja pani wytłumaczę. Ona dostała LPS-tologii.
Mhm.
Wywaliła się na deskorol. Wbiła sobie coś w oponę, jak jeździła na jakimś sprzęcie.
No ja już chyba wiem.
I się wywaliła i trafi ze złamaną nogą. Tak się dzieje. I są takie objawy. Złamana noga, żyganie, mdlenie. No i to tyle.
Proszę pana, ja wiem, co się stało.
Są tylko w tym są takie objawy. Objawy są takie, że jest... Objawy są takie: ból i złamanie nogi, żyganie, znaczy wymiotowanie.
Proszę pana. Proszę pana.
No zaczekaj! I jeszcze do tego